Jaka? Już to! Zabierać się!
Uwielbiam te szarże ułańskie.
Z takimi szablami!
O, o! Hej, Timon, ciekawe co ty na to. On jeszcze trochę żyje.
Dobra, co my tu mamy? I kurczę, to lew! Pumba, wiejemy!
Stój, Timon, przecież to tylko lwiątko. Spójrz na nie, jakie śliczne i zupełnie samiutkie. Mogę je wziąć?
Pumba, odbiło ci? Przecież to lew, a lwy zjadają takich jak my.
On jest taki malutki.
Ale kiedyś urośnie.
Może przejdzie na naszą stronę.
Ha, wygadujesz głupoty, stary. Może Ej, zaczekaj. To całkiem możliwe. Nie głupio byłoby mieć lwa po swojej stronie.
To bierzemy go.
No jasne, trzeba mieć łeb na karku. No właśnie, stary. Ale tu upał. Chodźmy lepiej poszukać cienia. No jak żyjesz?
Chyba tak.
Już byłeś kiepski.
Uratowałem cię. No, Pumba też. Troszkę.
Dziękuję wam.
Hej, a ty dokąd?
Donikąd.
Nie, jak zbity pies.
To już biją dzieci?
Nie, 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 mówię, że markotny.
A. Co cię zżera, mały?
Nic, on jest na końcu łańcucha. <laughs> Pokarmowego. Skąd ty jesteś?
Nieważne, nie wrócę tam.
A, jesteś wyrzutkiem. To fajnie, bo my też.
A co zrobiłeś?
Coś okropnego, ale nie chcę o tym mówić.
No, a my nie chcemy słuchać.
Chodźmy, Timon. Możemy ci pomóc.
Nikt nie może zmienić przeszłości.
W takich chwilach jak ta, mój przyjaciel Timon mówi, trzeba wziąć i rzucić siebie w przeszłość.
Nie, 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 filozof.
O, to znaczy...
Przestań już myśleć, bo się zmęczysz. Nie tak. Trzeba rzucić przeszłość za siebie. Słuchaj, złe rzeczy się zdarzają i nic się na to nie poradzi, jasne?
Jasne.
Błąd! Kiedy świat się od ciebie odwraca, ty też musisz się od niego odwrócić.
Uczono mnie czego innego.
To widzę, że przyda ci się lekcja. Powtarzaj za mną. <clears throat> Hakuna Matata.
Co?
Hakuna Matata? To znaczy nie martw się.